Cześć, Michalina tutaj. Będzie robić kolację. Trochę mam katar, ale muszę robić kolację dla mojej rodziny, bo kto będzie? Będzie kurczak i ziemniaków. To proste wszystko wystawię do piekarnika. Jogurt i musztarda. A tutaj będzie cebulka tata, trochę cytryna, bo bardzo lubię. Sól trochę. Oliwa z oliwek. I wystawię do piekarnika.